Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami seria dzienna na dyscypliny inne niż piłka nożna. Będzie hokej, koszykówka i tenis. czwartego listopada zapraszam na film. Partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować. Wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostaną dla Was dostępne. Nie ma jeszcze statystyki z wczoraj, ponieważ dzisiejsze mecze trwają. Film na dziś jest na drugim kanale, polski kanał bukmacherski Ekstra. Tam jeszcze typowanie z Finlandii aktywne, K H L i kilka rozkminek z tenisa. Tak więc kto nie widział, zapraszam na tamten kanał. A tutaj zajmiemy się już czwartkiem, a tak naprawdę nocą ze środy na czwartek. I tu mamy cztery mecze N H L Chicago z Karoliną na jedynkę za trzy zero, Edmonton, Nashville dwójeczka trzy czterdzieści, Colorado z Columbusem jedynka jeden osiemdziesiąt i Los Angeles Kings, Saint Louis Blues na dwójce dwa dwadzieścia sześć. Typowanko tablicowe z N H L za nami. Mamy K H L Rosja, Czerepowiec z Jekaterynburgiem na jedynkę za trzy piętnaście. Jarosław, i nie jest to nasz polski Jarosław, z Magnitogorskiem na dwójce za dwa sześćdziesiąt pięć. Kazań Nowosybirsk remisowo cztery siedemdziesiąt pięć. Niżny Nowogród z Dynamem Mińsk na jedynce jeden dziewięćdziesiąt pięć. Sankt Petersburg ze Spartakiem Moskwa na remisie cztery sześćdziesiąt. Kolejna tablica to Kanada. Tu dwie ligi kanadyjskie. Flint Firebirds z Windsor Spitfires na dwójce dwa dwadzieścia. Kingston ze Steelheads na remisie cztery osiemdziesiąt. Greyhounds Spirit jedynka jeden osiemdziesiąt pięć. Regina Pats z Warriorsami jedyneczka dwa dwadzieścia. Blades Broncos remis pięć zero. Blazers Winterhawks jedynka jeden siedemdziesiąt i Rockets Vancouver Giants na dwójeczce dwa dziesięć. Tyle z Kanady. Mamy Szwedów, a tutaj Färjestad Linköpings na remisie cztery dziewięćdziesiąt pięć, Frölunda Malmö jedynka jeden osiemdziesiąt pięć, Leksands Djurgården jedynka jeden sześćdziesiąt pięć, Luleå Timra remisowo pięć osiemdziesiąt, Örebro Skellefteå dwójeczka dwa pięćdziesiąt, Rögle Oskarshamn na dwójce cztery pięćdziesiąt i Växjö Brynäs remisowo cztery siedemdziesiąt.
Kuponik z hokeja to Colorado z Columbusem na overze pięć i pół brameczki za jeden osiemdziesiąt dwa, druga pozycja. Overek cztery i pół bramki łącznie z dogrywką i rzutami karnymi Chicago z Karoliną za jeden dwadzieścia siedem. I ostatnia pozycja to wygrana Torpedo Niżny Nowogród z Dynamem Mińsk łącznie z dogrywką i rzutami karnymi za jeden pięćdziesiąt siedem. Za stóweczkę możemy wziąć trzysta sześćdziesiąt trzy z hokeja. No i mamy koszykówkę. Nie typujemy jednostkowo meczy koszykówki, ponieważ tam kursy poniżej dwa zero, tak więc nie będziemy się w to bawić. Mamy za to cztery kuponiki dość sensownie ułożone. Na pierwszym mamy Portland Trail Blazers, Washington Wizards i Dallas Mavericks. Za stówkę czterysta osiemdziesiąt sześć. Drugi kupon to wygrana z Chicago Bulls, Los Angeles Clippers i Knicksów z Nowego Jorku. Tutaj pięć dyszek jest w to włożone i trzysta siedemdziesiąt cztery do odbioru. Pamiętajcie, że typy zwycięzców w koszykówce obowiązują włącznie z dogrywką. Trzeci kupon to już overy. I tutaj mamy dwieście jedenaście i pół w meczu Waszyngtonu z Toronto, dwieście dziewięć i pół w meczu Philadelphia z Chicago Bulls i dwieście jedenaście i pół w meczu Brooklyn-Atlanta. Za stówkę trzysta dziewięć. I ostatni kuponik z N B A to Minnesota Los Angeles Clippers na overze dwieście dziesięć i pół, Sacramento Pelicansi dwieście jedenaście i pół over i Orlando Boston Celtics dwieście dziewięć i pół over za stówkę trzysta piętnaście. Czwartkowy tenis, przeciwstawne zdarzenia z mniejszych turniejów tenisowych. Bonzi Rinderknech z Dodigiem Melo na jedynce dwa siedemdziesiąt pięć, Machacz Square dwójeczka dwa osiemdziesiąt, Juarez z Galanem Riverosem na jedynkę cztery dziewięćdziesiąt, Alvarez z Bagnisem na jedynce pięć zero, Sera Papa Michel na jedynce sześć zero i Hewitt z Doi jedyneczka pięć zero. Mamy również kuponik z tenisa, na którym jest Sok w meczu ze Stebe za jeden trzydzieści osiem, jest Maxim Cressy za jeden trzydzieści i Ryan Pennison w meczu z Girtsem za jeden pięćdziesiąt siedem.
Na tym kuponie za stóweczkę mamy dwieście osiemdziesiąt dwa do odbioru. No i doczekaliśmy się królewskiego kuponu z każdej sekcji po jednym zdarzeniu. Z hokeja mamy N H L i overek cztery i pół bramki łącznie z dogrywką i rzutami karnymi w meczu Colorado z Columbusem za jeden dwadzieścia siedem. Z N B A wzięliśmy Minnesota Timberwolves, Los Angeles Clippers na overze dwieście dziesięć i pół punkta. Oczywiście włącznie z dogrywką za jeden czterdzieści sześć. No i z tenisa mamy Aleksandra Vukicia przeciwko Wutun Klin, czy jak mu tam, za jeden czterdzieści trzy. Całościowo dwa sześć pięć kurs, miniaturkowe tysiąc trzysta dwadzieścia pięć do wyjęcia z kuponu królewskiego z drugiego odcinka serii dziennej na dyscyplinę inne niż piłka nożna. No i mamy grupy vipowskie z N F L, jest to futbol amerykański. Tutaj w drugiej grupie, jeśli gracz nie wyjdzie na plus podczas trwania abonamentu, zostanie mu zwrócona opłata abonamentowa. Chętnych zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Mamy również grupy vipowskie z piłki nożnej, a tam jest V I P Standard i V I P Premium, dość dobrze rokujące grupy i tutaj chętnych do dołączenia również zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Liga Typera to w tym wypadku Colorado z Columbusem. Dokładny wynik warty cztery punkty. Typujemy w komentarzach pod tym filmem z wczorajszego odcinka. Niestety nikt nie trafił dokładnego wyniku. I tutaj jeszcze jedna dygresja. Oczywiście typujemy wynik w regulaminowym czasie gry. Tak więc wpisujemy nazwy drużyn, wynik jaki obstawiamy, dokładny wynik i czekamy na meczyk. Tak wygląda ranking Ligi Typera na chwilę obecną. Tutaj za dużo zmian nie było, tak jak mówię, we wczorajszym filmie nietrafiona pozycja z N H L, seria dzienna z piłki nożnej, tam był mecz Bayernu Monachium warty pięć punktów, również nikt nie trafił. Aktualizacje są bieżące rankingu, tak więc czekamy na więcej. Oczywiście stoi typ z filmu z pucharami europejskimi na pierwszym kanale, jak i bieżące serie dzienne piłkarskie. Co mamy na kanale? Oczywiście na podstawowym kanale serie dzienne piłkarskie się pojawiają. Dzisiejszy film jest również na kanale, jutrzejszy również na Was czeka. Film na puchary europejskie, dzisiaj Liga Mistrzów, jutro Liga Europy i Liga Konferencji.
Tak więc zapraszam na ten filmik. Są filmy informacyjne, takie jak jakie dyscypliny obstawiać, psychologia w bukmacherce i stawkowanie, systemy bukmacherskie. Tutaj wyjątkowo w prologu będą się pojawiały od czasu do czasu filmy z serii dziennej na dyscypliny inne niż piłka nożna. Od czasu do czasu również będą się pojawiały na naszym kanale dodatkowym, Polski Kanał Bukmacherski Ekstra, właśnie tę serię, którą oglądacie. Tam wisi filmik o firmach bukmacherskich. Jest to research polskiego rynku. Tak wyglądają statystyki serii filmowych na chwilę obecną. Tutaj jeszcze przed nami aktualizacja zmagań tygodniowych i kilka serii dziennych piłkarskich, gdzie powinno być wszystko już zaktualizowane na bieżąco w weekend, gdy pojawi się film na wszystkie top ligi europejskie na pierwszym oczywiście naszym kanale. Ja w dniu dzisiejszym dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanały, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę dużo powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmach.